Cześć, siemano, witajcie z tej strony Mobsiur, a ja was witam w Citieskach. Eee, odcinek, gdzie Megalopolis od się odblokowało, uległ zniszczeniu, <laughs> że tak powiem. Ale co się wydarzyło? Widzicie? Nie da się wszystkich kwadratów kupić. Nie mogę już nic kupić. Tyle zostało nieodkrytych. Tu wykupiłem wodę niepotrzebnie. No ale trudno. Co ja bym chciał zrobić dzisiaj? Chciałem osiągnąć dwieście tysięcy ludzi, ale widzę, że znowu spada. Nie, nie będę się już to bawił. Mm, teraz tak. Eee, jeżeli chodzi o... Jeżeli chodzi o to miasto, to miasto idzie na zatracenie, zniszczenie i w ogóle bum bum. Wszędzie korki się już teraz zaczęły robić, ale ja już z tym nie będę walczył. Nie chce mi się. Chociaż tutaj gdzieś tam wartości gruntu idą w górę. Myślę, że miasto jest dość potężne. sto osiemdziesiąt i pół tysiąca narodu tu mieszka. Takie osiedle tu wybudowałem. Widzicie? Wszystko domki takie małe. Eee, zanieczyszczenia nie, nie odpływają, nie czyści się woda. Jak raz się wleje, to już zawsze będzie śmierdolić. Tu się zalewa. Aha, jak sobie zaznaczycie te kratki przy samym brzegu, to to się wybuduje tam. Tym się, przepraszam, już nic zrobić nie da, więc no ogólnie super. Planuję nowo, nowo, nowe miasto budować, ale temu bym chciał zrobić jakąś krzywdę. Eee, nie tu. Gdzie jest ten kursor? A nie, to to samo. Wczytaj, wyjdź, opcja. Gdzie jest yy, preferencje wydajności, równowaga? Automata, dobra. Grafika, to nie to. Rozgrywka. Tryb dnia i nocy. Rozpocznij w trybie pauzy, pokaz samouczki. Mogę w... przewijanie krawędzi, interfejs. No nie, dźwięk, sterowanie, mysz zaawansowana, przyciąganie wzniesienia na E. O, tu jest, patrzcie, głośność otoczenia jeszcze jakieś. Poprzyci-, poprzycinam to też. Eee, chciałbym im zrobić jakieś kuku. Wydaje mi się, że teraz jest głośniej. Bo to trzeba bardziej poprzycinać w tym momencie. Eee, dźwięk zaawansowany.
Gdzie jest muzyka? Dźwięków w tle. Dźwięków usługowych. W menu, dobra. Eee, ale no nie da się wywołać katastrofy żadnej niestety. Radio, dziennik wydarzeń, klub fotograficzny. No niestety. Ale jak tu płynie woda? Ty mnie to powiedz. Tam. Jakbym zrobił tamę tu, tu. Dobra. Narzędzie do podnoszenia terenu. Teraz takie jak tutaj. Tu chcę wszędzie taki mieć. Cypel. I tutaj też. Ja bym tutaj chciał postawić taką tą elektrownię. To się trochę pouczymy. Zrobimy destrukcję miasta. Zobaczymy, jak szybko zacznie się to zalewać. I którędy. To, to bym chciał wymazać. Wody więcej, żeby tu było. Bu, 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 bu. O. Tutaj więcej wody. Za tamą. Dobra. Teraz elektrownia. Woda płynie tam. Znajduje się na wybrzeżu. O. Okej. Tu są grube druty. Ja bym z nimi chciał zejść pod wodę, pod ziemię. Ja tu mam najbliżej do granicy. Jak to się sprzedaje ten prąd calutki. Tutaj tą drogą jakoś zjedziemy.
Patrzcie, zjedziemy. Szok i niedowierzanie. Jaka tu jest ta droga, że to się nie chce podłączyć? Tu się gdzieś podłączymy? O. O, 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 o. Dobra, srał pies. Mogą zawracać. Zobaczyć, czy tutaj... Aha, bo teraz tu. Czekajcie. Woda spływa. Tutaj z powrotem. A, taki poziom jak tu. No to chyba sobie to zdupczyłem. Taki poziom jak tu. No. Nie będzie tak głęboko, bo nie ma sensu takie głębokie to. Tutaj poszerzmy tą rzekę ile się da. O, tam zniszczyłem coś. Jezu, jak to zaczęło płynąć. Dobra.
Aria, inspired by the infamous Vivaldi.
Trochę wody tutaj jeszcze wziąłem stąd.
Shall
<laughs> Zrobiłem taki przekop. To woda się tu powinna na...
A housing shortage is driving up prices in the area.
napłynąć.
That's right, Glenda. But apparently that's not all good news.
Co tu mam? Ja tu mam pociągi metra.
We're joined today by an expert guest, Professor Nutbutter.
Tu.
Welcome, Professor. So the housing shortage is bad for the people trying to move here, right?
Przeleję to.
Humans are programmed to desire certain representations within ideological structures, which are entirely apart from the actual rewards enjoyed.
Nie tu. Pójdzie sobie ta woda tu. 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 Tu niech to jest całe takie.
For example, consider capitalism.
But, One final question, Professor.
Stąd tutaj to poszerzyłem. Tutaj.
Is the housing shortage going to make me richer?
Tu, tu i tu.
By certain metrics, perhaps yes, in the short term.
Teraz ty mi pokaż, gdzie ta woda płynie. On się kieruje w tą stronę.
I like the sound of that.
But what we are discussing is the study of statistical abstraction and its effect on the human
To jak to płynie mocno? Patrzcie, no.
Thank you, Professor.
To może tu byśmy jeszcze taką tamę pierdzielnęli, no?
It is a question of priority.
Industry in the region is on the rise, and when business is doing well, that floats our boats.
There's no sinking this boat.
Mm, pyk. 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 Mam nadzieję, że się gra nie, gra nie wykrzaczy. Jezus, jak ten P S będzie żoł. To potrzebuje drogi, czy nie potrzebuje drogi? <clears throat> Potrzebuje gdzieś drogi. Hmm, już ma podpięcie. Tu będzie pierwszy, po, pierwsza powódź. Ciekaw kiedy. O, tu jest jakiś teges, eges, szeges. Eee, no to postawmy coś takiego. Gdzieś tu. Tu im zróbmy podpięcie. Pod to. Dalej mają awarię. Ech, daję na nich. Jak to tu? Wow, jak tu przybiera tej wody szybko. <gasps> Ja cię kręcę. Ale jak to już tu będzie tak gdzieś chciało zalewać, to ja tą tamę zburzę. Wyburzymy ją. Ta woda tam popłynęła. Boże, jak to tu płynie wszystko. To fajnie wygl- wygląda. Coś przelewa już? Nie, no musi się na, nazbierać wody, nie? Czy tej wody się tu w końcu nazbiera na tyle? Gdzie ta woda ucieka niby? No bo tu widać, jakby tam płynęła i to mega szybko. Stąd też tam płynie. Stąd płynie tam. Stąd płynie tu.
No tu powinno przepłynąć pod tym, nie? Na logikę. Jak, zalewamy już coś? No. Dalej, no. To pogłębmy to tu jeszcze. Tutaj też. W tym momencie tu będzie ta woda płynąć. U, nie laguj mi tak. Krzywo to robię wszystko. Dobra, jak woda płynie tutaj. Stąd płynie tu, stąd płynie tam. Ale w jakichś wielkich różnic to tu nie ma. No i nie podnosi się wyżej. Poziom. Bu. Nie podoba mi się to. Tak. Serio? Nie zatopię tego miasta? Nie umiem takich rzeczy zrobić. To szybciej tu się zacznie rozlewać ta woda.
No i jak to woda płynie? Ja sobie tutaj wartko. Tu już się uspokoiła. Tu płynie w tą stronę, tu płynie w tą stronę. Dobra. Kopiemy tutaj jeszcze głębiej. Jeszcze więcej wybieramy tej ziemi. Ale niżej się już nie da. Mm. No to teraz to powygładzamy. Bo boję się, że z tej drugiej strony jest niżej i to ogólnie popłynie tam. A to ja tu gdzieś pierdzielnę tamę. No bo widzicie, tu jest tak płytko. No tu jest dużo głębiej. Do miliona trzydziestu tysięcy razy procent. Tylko nie, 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 co? Nie znajduje się na wybrzeżu. O. Się już znajduje. Uuu.
No ale nie zatopię tego miasta, nie mam, nie mam takiej zdolności. Bo tutaj też się nic nie dzieje, nie? Szkoda, że tu nie można katastrof sobie jakieś porobić. Buł. Dobra, trochę zmieniłem krajobraz. Pozbawiłem ich ziemi. Zobaczmy, jak się teraz zachowa woda. Będzie wpływać wszędzie. Może się topią, czy co? Uszkodzenia od wody. Ten jak tu ładnie został na środku. To. <laughs> Jakie baseny, patrzcie, tu gdzieś jakieś kable zostały. <laughs> Ale jestem głupi. Wysuszę wszystkie te morza. Gówno się rozlało wszędzie, patrzcie. No ale niedużo się tu dzieje, to jest takie... Nie ma takiej tragedii, że coś gdzieś kogoś zalewa. Jak ta woda płynie. No tam bym musiał zniszczyć. Tak, zniszcz to w diabły. No i teraz to tu. U. Jakie zawijasy. Tej wody tu, jak woda ściąga. Tu się wlewa. Ale tak fajnie, wpatrzcie, wszystko w powietrzu. Wow. Na takich podporach? Mm. A, bo tu autostrady. No ale te inne drogi to jakie mają podpory? Mm, te zwykłe nie mają podpór, mają po prostu ziemia została pod nimi. No wieżowce, myślałem, że tu będzie woda między nimi. Raczej się to nie uda.
No nie umiem zniszczyć miasta. Miasto nadal funkcjonuje. Dalej są korki. Nikt się niczego nie boi. Brak dostępu dla samochodu. No wy to jesteście tak trochę pod wodą, nie? Tutaj całe te lasy w wodzie. Ja pitole. Dobre to. Bo tutaj jest tylko pod tą autostradą. Nie da się czasu bardziej przyspieszyć. On już i tak leci cały czas tak samo. Nie przyspieszy ten czas. Hmm, bo oni, jak nie ma korka, to jeżdżą tak sobie powolutku, to nie jest po prostu za, za dużo. Dobra, moi drodzy, zniszczone miasto. Taki odcineczek z dupy trochę. O, następna wieża. Rakieta leci. To tyle. Widzimy się w następnym save'ie. Oczywiście tego, tego nie za-, zapiszę sobie, no bo szkoda mi. Mimo wszystko tamtego miasta, ale chciałem sprawdzić tutaj coś, czy to się uda jakoś zniszczyć. To, że tych katastrof się nie da robić. Ja wiem, tutaj jakieś meteoryty pierdzielną albo cokolwiek. Czyszczenie wody, zagrożenie, zanieczyszczenie, straty taty, populacja, zadowolenie, majątek, surowce, mm, zyskowność firmy, nie zbiór sto procent. Ogólnie te firmy tu nie mają co narzekać, ty patrz. Eee, turystyka, połączenia zewnętrzne, straty, taty, pierdaty, no. Nie ma tu nic takiego. Eee, szkoda. Naprawdę very szkoda. I miasto zarabia cały czas, patrzcie. Wow! Widzieliście to? Jakie wiry się robią? Skąd ta woda tu płynie? Z ziemi. Ładne wiry. Do metra powinna się już woda nalać. Płynąć tunelem. Tutaj też się takie wiry robią. Ty, to woda su-, Jezu, jakie efekty ładne, ty. Patrzcie, jak to woda sunie. Przelewa. Tu. A.
Szkoda, że się czasu już nie da przyspieszać. To powolutku leci. A to, to, ta animacja jest świetna. Ale to tylko pod pewnym kątem widać. Patrz to. Ale to cały czas tak samo jest i nic dalej się nie dzieje. Tu też ta woda wpływa. Nic z tego, że wpływa. Nic to nie daje. O, rakieta mi wleci w tyłek. Jaka różnica, tam samoloty. Gdzie ta rakieta? Shit, poleciała gdzieś w pizdziec. Jeden pasażer. Tu, sto dwadzieścia sześć. Tym. I co? Tu dalej te same wiry. Zostało przelewać? Nie, przelewa się dalej. Ale nic się nie dzieje ciekawego. Myślałem, że będzie bardziej spektakularne, że się woda gdzieś zacznie zbierać, wylewać na ulicę, poziom rosnąć, ale to nie. To nie, tutaj też tak to. To musiał zostawić chyba na dwie godziny tą grę, żeby coś zadziało. Dobra, moi drodzy, kończymy. Zapraszam na kolejne odcinki z nowego save'a. Będziemy budować miasto powolutku sobie. Na dzisiaj to koniec. Dzięki, trzymajcie się, na razie, cześć, pa.